A Lisek jedzie za mną, dobra.
A nie, ja już metę zrobiłem jakby, a <laughs> nie mam mety. Yy.
No, no tak, bo my jesteśmy...
Okej, to źle pojechałem.
Brak tłumaczenia. Nawet tyle mam ci do powiedzenia, panie Lisku.
O.
Tak, kto ma mój kolor?
Mnie nie ma w tym wyścigu.
Halo.
Widzisz mój kolor? Widzisz pomarańczowy? Nie ma pomarańczowego. Nie ma mnie w wyścigu. Ale uszy mi fajnie wystają.
<laughs> Widzę tam z przodu, jaki debil.
Nie no, ta ryba.
Liverku.
Mam.
Czy ty umiesz wciskać W faktycznie? Czy ty naprawdę mylisz to z S jak na...
Lagi mam, lagi mam.
<laughs>
Jak na kurna...
Parkour!
Gówno, nie parkour, jesteś debilem po prostu.
Tu już jest parkour. Nie powinniście we mnie wjeżdżać.
Ta, ta, ta. Mhm, mhm.
Tu jest parkour, ziomek.
Mhm, mhm, mhm.
O.
Parkour.
Jezus.
Dajcie mi wjechać w tą dziurę.
Jezus, ale ty, Lisek, ty nawet nie zwalniałeś, po prostu się
To pomogłem przecież.
No tu nie ma parkura jeszcze.
wdupcyłeś na pełnej epie.
No bo nie ma parkura, tak mi powiedzieli.
Uch ty kur...
No nie wierzę.
Pojechał prosto.
Pa, Liverek, ojej, ale nie ma
Paola.
Nie róbcie sobie wrogów.
wywalania. Nie ma wywalania, nie ma wywalania. Ani trochę. Mm, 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 mm.
Parkour, parkour, parkour!
Wiecie, wiecie co jest najlepsze? Próbowałem podjechać pod schody takie i Liverek stanął za mną i czekał. A to trzeba było naokoło jechać.
Ha.
No zaufałem.
No, ale nie, już tu nikomu nie ufa. Tobie też nie wolno ufać. Flecie.
Ja mu to w ogóle nie
Ja to jestem pierwszy do ufania.
Ale ci pomogłem, co?
Komu? Mi?
Liskowi.
Oj, tutaj trochę będzie kolejka.
Mhm.
No, czekam, czekam.
O, Ola, to znaczy, że nie wjeżdżasz we mnie, wiesz?
O.
A ja nie wierzę w ciebie.
Yes, you are.
No.
No.
Pax?
No jedziecie tam, ale czego ty się zawracasz?
No co ty robisz? Pomogę ci!
Ej, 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 bez takich. Dobra, to pomogę.
Eee!
Ola, weź tam i pomóż jeszcze.
Ale już... <laughs>
No pomogę, poczekaj.
Pomóc wam?
Pomóż, pomóż.
Czekaj, bo mi twój próg jeździ akurat teraz po czole. Jakbyś mógł, proszę.
Dzięki.
No kurka, rurka.
Fajna to była pomoc.
Bardzo proszę. Bardzo proszę. Polecam się naprawdę na przyszłość. Teraz, teraz bez kapy.
No dobrze.
Jakbyś potrzebował kiedyś jeszcze pomocy, to wiesz. Wiesz, gdzie dzwonić.
<clears throat> To nie dzwoń.
Do Bociana. Nie, to nie jest współpraca reklamowa jak coś. To był żart sytuacyjny. To jest tak samo jak ostatnio Taco ma sprawę o solpadeinę.
Aha.
<laughs> Śmieszne to jest.
Też nie bierze. No tak, to prawda.
Ma sprawę?
<clears throat> No tam, no, że UOKiK tam się...
Znaczy tam jakieś gówno farmaceutologiczne sprawdza, czy nie miał reklamy.
Aha.
Znaczy nie, nie chodzi nawet czy reklamę, tylko po prostu, że no, że się siepnęli, że podobno reklamuje to, a to jest jakiś tam lek bardzo mocny, więc...
Z takim pewnym.
<clears throat> Przez te czarne da się przejeżdżać jak coś. Znaczy czerwone.
Czerwone takie kratki, a nie czarne.
Czerwone, tak tylko mówię, bo nie wszyscy wiedzą, że to jest przenikalne. <clears throat>
Mhm.
Ale jak za długo staniecie, to was wywala.
Uh. O. Ej, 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 no!
Ja nie wiedziałem, że tu jesteś.
No przecież, no!
No kur... Leciałem do punktu. Skąd ja miałem wiedzieć, że ty utknąłeś?
Pax tak zwykle.
A możesz go wywalić teraz, Lisek? Za to? Proszę.
Może.
Jak dojadę do niego, to nie, nie omieszkam.
Ej, utkłam, utkłam. Liwerek, chodź tu.
O, teraz, teraz liwerek, chodź tu, a jak ten, to nadrze się na niego, widzisz?
Już lecę.
Widzisz, jaka podwójne standardy.
No, klasyk.
Klasik, klasik. Klasik, ola.
O, dobra, już nie potrzebuję.
O, no widzisz? A teraz mówisz, że nie
Już możesz.
Mhm.
potrzebujesz. Widzisz, to jest potrójny standard.
A, czyli, czyli jestem niepotrzebny, tak?
Doleciałeś?
Nie.
Dałam sobie radę.
Ja też nie.
Tak, jest.
Co to jest?
O Jezu.
Jezus. Ue. A tam? Tam coś chyba się trzeba rozpędzić, co?
O ty kur...
Ty wypadłem. No, no nie, nie, nie.
Uj.
Też wypadłeś, Lisek?
Tak.
Ktoś doleciał?
No ja. Przecież...
A na pełnym W?
No.
No tam
Znaczy
Ja też nie doleciałem.
nie...
szczerze, nie, nie aż tak, nie było aż takie to, w sensie tak na, właśnie na pół. Pół na pół.
Złap.
O, a ja do góry, do
Kurwa znowu.
Tylko shift i shift i control tam trzeba po prostu zrobić.
góry. Ja wpadłam do góry.
What, what does it, co to znaczy do góry?
Nie wiem.
O!
No nie, nie złapałam punktu.
A to znaczy do góry, dobra.
Widziałem, wybuchła centralnie obok punktu, nie? Tak milimetry.
A ty złapałeś, Lisek?
Ja złapałem, no.
No czemu ja nie mogę tego złapać? No drugi raz.
Bo jesteś jakiś po prostu specjalny. I specjalny to nie znaczy nic złego, po prostu może jesteś wyjątkowy.
<laughs>
Jezus Maria, ale tutaj jest niefajny punkcik.
O, żeż ty. Mm.
O nie.
No właśnie, o nim mówiłem. Uś, iś, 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 tyś, tyś.
Ej, co tu trzeba?
No wjechać tam do tej bramki, na górze, na górze.
Liwerek, w prawo.
Ha, dobra.
Lisek na górze. Musisz jeszcze raz zrobić i wjechać tam do tej bramki.
A, dobra, dobra.
Do, w te dwa półdupki musisz jakby zmieścić.
No to ta, widzę, no.
Zium.
U.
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 Zium. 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 Zium.
Ale ten samochód się ślizga, jak się przyspiesza, to trzeba takie przejaźń.
No.
Ale lipa.
Uej. Ale tutaj co ja mam teraz robić? Chwila, ale lipa, ale...
No nie wierzę.
A tutaj trzeba, o Boże.
Ale lipa.
On się zmieści? O, chyba się zmieści. Zmieści? Zmieści. Normalnie.
Ty popieści, to się wiesz co.
No właśnie popieściłem i się zmieściło idealnie na dole.
Tak to działa, tak działa żyćko. <clears throat>
Aha. Ale tak się nie, nie wierzę, że ty masz z tym problem akurat, wiesz?
No, mam. Ostatnio pięści nie wchodziła, ja popieściłem i weszło.
Ta, ta. <laughs> Ja pierdzielę, nie wiem, czy chciałem to wiedzieć. Czekaj, bo wypadłem przez to. Um,
O, fake punktu jest, no super.
tak? Owszem, jest. Może się trzymać ściany na tym.
Zaraz wam powiem, jak to zrobię. O Jezus, jeśli to zrobię.
O nie!
Tu też jest fajny punkt!
Ześlizgłam się.
Może się trzymać ściany.
I co jest?
No i co to jest?
Uf.
A, to tam trzeba wjechać.
<clears throat> No.
Tu trzeba sko- A, tam na górę.
Tu trzeba skoczyć, no.
O, ale utknąłem, ja pierdolę.
Ej, to jest źle zrobione! Wypadłem. Za niski jest ten samochód. A ty zrobiłeś to, Lisek?
Nie wiem jeszcze, jadę.
Ale wjechałeś na to do żółte?
Nie. E, co? No?
Kurde, no mi nie wjechało.
Ja się jadę jeszcze raz, bo wypadłem, nie? Ale...
Ja nawet nie wiem, gdzie tutaj trzeba... Gdzie tutaj? Tutaj? O!
Mm.
O! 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 Dobra, tu.
Nienawidzę parkurów, a z gorączką to w ogóle ich już nienawidzę.
Boże. Tutaj co teraz? Ły. <clears throat> To nie jest parkour, to jest taki delikatny, taki o.
Jest.
Nie.
Trochę je.
Jest.
Delikatniusi taki o. Że tu?
Ale te moje uszy są fajne.
E, a, u, u, u. Przelecę, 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 przelecę.
Co jest? A i co się stało?
Uff. Dobra.
Dlaczego?
Nie każ odpowiadać o.
<laughs> Zabawne.
Ja chcę wiedzieć.
Nie, a ja nie chcę wiedzieć.
Odpowiedz sobie sam.
Ludzie na odcinku też by chcieli wiedzieć, ale YouTube na przykład by nie chciał.
Trzeba im powiedzieć.
Ja myślę, że oni doskonale wiedzą.
O, dzięki. Przyjechałeś po mnie i mi to pomogło.
Spoko! Oj.
Tu chyba, nie?
Tak mi się wydaje. Tak są, tak są strzałki.
Dobrze pojechałem?
Yy.
Ja pierdzielę.
Tam. Dobra.
Kolego, uważać tu trzeba bardzo.
Bardzo, bardzo.
Bardzo trzeba uważać, to prawda. O!
Ale cieśniutko.
Ojojoj, dlaczego?
Kto tam jedzie? Na dole.
Dlaczego?
Ja? I nie wiem, czy dobrze.
A Lisek jedzie za mną, dobra.
A nie, ja już metę zrobiłem jakby, a <laughs> nie mam mety. Yy.
No, no tak, bo my jesteśmy...
Okej, to źle pojechałem.
Przepraszam. Kurde, chodź tu, szmato.
Nie wolno tak robić.
Dobra, ja już zrobiłem metę, także...
O, mm.
A?
Jestem za wysoki.
Nie! A, bo nie tam paksik, wiesz, tam...
No wiem, już teraz jadę dobrze.
<laughs> My tu robimy z, z Liskiem się ścigamy pierwsze, drugie, pierwsze, drugie, a tak patrzę się, kto tam jedzie?
<laughs> Ja już walnąłem w metę normalnie. Tam wiem, tam wiem, gdzie będzie meta. Także wygrałem ten wyścig.
Okej, no dobrze.
O nie! Dlaczego mnie ten gra nienawidzi?
Sztuku. Nawidzi cię, nawidzi.
Nienawidzi mnie. Wywala mnie co chwilę.
Ue.
Nienawidzić, nienawidzić.
Lisek zabiera całe szczęście w tym małżeństwie.
Łe.
Co?
<laughs> Łe! O, właśnie, właśnie zabrał mi też szczęście.
To się nazywa szczęśliwe.
W waszym małżeństwie mi też zabrał szczęście. No, właśnie wypadłem.
Ale jestem bardzo szczęśliwy.
No, no to dobrze, że chociaż ty.
Ale dziurka ciasna jest.
No, to właśnie o tym mówiliśmy, a ty tam pod nami wtedy przejechałeś. Właśnie wtedy.
<laughs> Nad wami. Chyba.
Nie, nie, nie. A może nad?
O, meta!
O, to byłem tam.
Niech trzeci poczeka może, co?
Może.
To chyba trochę wcześniej.
To Paksik. A, bo to tutaj Paksik <laughs> jechał.
I...
O, meta. Ale ładna meta.
Liwerek tam ślizga się po dole.
Whee!
Mhm.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.